Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Ustawa, którą omawiamy, ma zaimplementować do polskiego porządku prawnego zmiany w dyrektywie VAT-u dotyczące możliwości korzystania ze zwolnienia podmiotowego przez zagranicznych przedsiębiorców, a także zmiany miejsca opodatkowania dla celów VAT-u niektórych usług. Myślę, że to jest dobry pretekst, dobry przyczynek do opisania, dlaczego podatki powinny być proste, niskie i dlaczego w tym momencie niestety są skomplikowane. Dla zobrazowania skali wyzwania. Debatujemy tu o ustawie o VAT, a pan poseł Ćwik, który tu przed chwilą się wypowiadał, nawet nie wie, o jakiej my ustawie mówimy. Chciał się pochwalić swoją wiedzą i powiedział, że ustawa o VAT to jest ustawa o podatku od wartości dodanej. To jest ustawa o podatku od towarów i usług, a nie od wartości dodanej. Posłowie, którzy debatują tu o tym, nie wiedzą w ogóle, o czym mówią na poziomie absolutnie podstawowym, nie wchodząc tu w główny mechanizm. Więc zastanówmy się, jak sprawdzić, rzecz wydawałoby się oczywistą, w jakim państwie należy daną usługę opodatkować podatkiem VAT, bo to oczywiście nie jest tak proste, że należy to zrobić w danym państwie, gdzie usługa została wykonana. Jest to dużo bardziej skomplikowane. Przede wszystkim mamy zasadę ogólną, że usługa jest opodatkowana w kraju, w którym siedzibę ma usługobiorca, chyba że usługobiorca jest konsumentem. Wtedy w miejscu, w którym siedzibę ma usługobiorca. Dla przykładu, gdybym ja jako doradca podatkowy sprzedał jakąś usługę doradztwa podatkowego niemieckiemu przedsiębiorcy, to wtedy ta usługa będzie opodatkowana w Niemczech. Ale jeżeli ta sama usługa zostanie sprzedana niemieckiemu obywatelowi, osobie fizycznej nie będącą przedsiębiorcą, to ta sama usługa, identyczna, będzie nagle opodatkowana w Polsce. A jeżeli jedna ze stron transakcji ma na przykład stałe miejsce prowadzenia działalności gospodarczej jeszcze w innym kraju i usługa jest z tym związana, to jeszcze w tym trzecim kraju ta usługa będzie opodatkowana. A o tym, czy to stałe miejsce prowadzenia działalności jest gdzie indziej, to decyduje oczywiście urzędnik podczas kontroli. Od tych zasad jest oczywiście szereg wyjątków. Jeżeli usługa jest związana z nieruchomością, no to jest opodatkowana w miejscu położenia nieruchomości, a o tym, czy usługa jest związana rzeczywiście z nieruchomością, decyduje oczywiście urzędnik podczas kontroli. Zabawnie interesujące jest w sprawie przewozów. Otóż jeżeli polska jedna firma zleci firmie transportowej przewóz czegoś z Berlina do Kolonii, to taka usługa jest opodatkowana w Polsce stawką 23% VAT. Ale jeżeli ta sama usługa tej samej polskiej firmy zostanie zlecona drugiej polskiej firmie, ale na terenie Norwegii, na przykład z Oslo do Trondheim, to już wtedy obydwie firmy powinny się zarejestrować w Norwegii i usługa będzie opodatkowana w Norwegii. Jeszcze bardziej skomplikowanie jest przy przewozie konsumentów, na przykład transport pasażerski. Jeżeli polska firma przewozi konsumenta z Polski do Hiszpanii, to musi się opodatkować w każdym państwie między Polską a Hiszpanią, policzyć liczbę kilometrów, ile przejechała przez każde państwo i opodatkować ją stawką VAT właściwą dla danego państwa.
Mamy usługi wstępu na imprezy kulturalne, które są opodatkowane w miejscu odbywania się tych usług, chyba że to nie jest usługa wstępu, ale usługa stowarzyszona w jakiś sposób z tą imprezą, ale nie sama usługa wstępu, a to już wtedy w miejscu, w którym siedzibę ma usługobiorca. Chyba że jest osobą fizyczną nieprowadzącą działalności, to znowu wtedy w miejscu imprezy. Idąc dalej, miejscem świadczenia usług restauracyjnych, cateringowych, niezależnie czy to jest podatnik, czy niepodatnik, jest miejsce świadczenia tych usług, chyba że jest to na statkach, statkach powietrznych lub w pociągach, wtedy miejscem świadczenia usługi jest miejsce rozpoczęcia transportu. Miejsce świadczenia usług najmu krótkoterminowego jest opodatkowane w miejscu, w którym się udostępni dany środek komunikacji, chyba że jest to powyżej 30 dni, chyba że to jest jednostka pływająca, to wtedy powyżej 90 dni. Dłuższy najem w przypadku konsumentów jest opodatkowany w miejscu siedziby usługobiorcy. No chyba że ten statek to jest jednak statek rekreacyjny, wtedy jest jeszcze inaczej. Mógłbym tak długo. Są jeszcze wyjątki dotyczące świadczenia usług telekomunikacyjnych, usług turystycznych i tych wyjątków jest mnóstwo. Tak wydawałoby się oczywista rzecz. Gdzie opodatkować daną usługę, w jakim państwie, zależy od szeregu czynników, szeregu wyjątków, wyjątków od wyjątków i różnych innych rzeczy. To powinno być proste. Niestety nie jest. I ta ustawa w żaden sposób nie upraszcza niestety ustawy o VAT. Składamy do niej jedną poprawkę, ponieważ większość rządząca zapomniała o swojej obietnicy. Jeszcze w kwietniu minister finansów Andrzej Domański mówił o tym, że zwiększy limit zwolnienia podmiotowego z 200 do 240 tysięcy. No i ciężko uwierzyć, ale zapomniał. W związku z czym my to przypominamy, składamy tutaj poprawkę o zwiększenie limitu podmiotowego w VAT-ie do 240 tysięcy, tak żeby ulżyć trochę polskim przedsiębiorcom. Od 8 lat, od 16 roku ten limit nie był zwiększany, kiedyś zwiększany był regularnie. Kolejny problem, ta ustawa ma wejść w życie już 1 stycznia 2025 roku. Zapisaliście w umowie koalicyjnej, że ustawy podatkowe będą przyjmowane z sześciomiesięcznym vacatio legis. Sześciomiesięcznym. Do 1 stycznia jest znacznie mniej niż 6 miesięcy. Mieliście mnóstwo czasu na wdrożenie tej dyrektywy, wzięliście się do tego na sam koniec. Podatki powinny być niskie i proste. Niestety VAT jest bardzo skomplikowany, a wy go w żaden sposób nie chcecie uprościć.